Powiększa się stale krwawe żniwo wywołane brutalną ripostą Izraela wobec protestów w Strefie Gazy. W dniu oficjalnego przeniesienia amerykańskiej ambasady w Izraelu do Jerozolimy, armia podporządkowana rządowi w Tel Awiwie otworzyła ogień do Palestyńczyków zgromadzonych na granicy. Potwierdzona liczba ofiar śmiertelnych wzrosła do 52, zaś rannych do ponad 2400. W poniedziałek w Jerozolimie odbywały się uroczystości związane z przeniesieniem do tego miasta amerykańskiej ambasady w Izraelu. Na spotkaniu przemawiała m.in. Ivanka Trump, córka prezydenta Stanów Zjednoczonych. W tym czasie, na granicy oddzielającej strefę Gazy od Izraela, do protestujących wojsko otworzyło ogień, czego skutkiem były liczne ofiary śmiertelne. Izraelska armia oraz przedstawiciele innych służb tego państwa zapowiedzieli protestującym, żeby nie zbliżali się do granicy z Izraelem. Ostrzegli, że jeżeli dojdzie do zmasowanych protestów, nie cofną się przed niczym. Słowa te nie zostały wypowiedziane na wiatr. W protestach bierze udział prawie 35 tysięcy Palestyńczyków. Dzień przeniesienia stolicy z Tel Awiwu do Jerozolimy przypadł na 70. rocznicę proklamowania Deklaracji Niepodległości Izraela. Demonstracje odbywają się pod hasłem Wielki Marsz na drodze do powrotu. Uczestnicy ustawili się w wielu miejscach na granicy i według niektórych informacji próbowali ją przekroczyć. Ich pochód zasłaniała chmura rozpylonego białego dymu. Wobec protestujących izraelskie wojsko użyło ostrej amunicji. Dzisiaj jest wielki dzień, w którym sforsujemy mur i pokażemy zarówno Izraelowi, jak i całemu światu, że nie akceptujemy wiecznej okupacji, wskazał jeden z palestyńskich nauczycieli, który nie chciał podawać nazwiska. Wielu dzisiaj zostanie męczennikami, nawet bardzo wielu, ale świat musi dowiedzieć się o naszej sytuacji. Okupacja Palestyny musi się zakończyć, dodał. Premier rządu w Tel Awiwie skomentował krwawą akcję swoich sił zbrojnych w następujący sposób: każde państwo jest zobowiązane do bronienia swych granic. Terrorystyczna organizacja Hamas deklaruje, że zamierza zniszczyć Izrael i wysyła tysiące ludzi, by przerywali ogrodzenie graniczne dla osiągnięcia tego celu. Będziemy nadal zdecydowanie działać na rzecz ochrony naszej suwerenności i naszych obywateli, napisał Benjamin Netanjahu. Szokujące zabójstwa dziesiątek i ranienie setek w izraelskim ostrzale ostrą amunicją w Gazie muszą się natychmiast zakończyć, przeczytać można na profilu Zayed Ra'ad Al-Husseina, Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw praw człowieka, UNHCR. Prawo do życia musi być przestrzegane. Odpowiedzialni za oburzające naruszania praw człowieka muszą zostać pociągnięci do odpowiedzialności, a społeczność międzynarodowa powinna zapewnić sprawiedliwość dla ofiar, napisał komisarz.
Dane o ofiarach starć szybko się zmieniają, rannych i zabitych jest coraz więcej. Władze palestyńskie poinformowały już o 52 zabitych oraz 2,4 tysiącach rannych. Siły powietrzne Izraela zbombardowały obiekty palestyńskiego ugrupowania Hamas. Samoloty zaatakowały stanowiska wojskowe Hamasu w pobliżu miasta Dżabalija po tym, jak żołnierze zostali ostrzelani z północy strefy Gazy. Żaden żołnierz nie został ranny, oświadczyła armia, oskarżając przeciwników o próbę wysadzenia granicznego płotu nieopodal Rafah. Uczestnicy zamieszek rzucają koktajle Mołotowa i urządzenia wybuchowe w kierunku ogrodzenia bezpieczeństwa i w kierunku żołnierzy, a także palą opony, rzucają kamienie i palące się przedmioty, by podpalić terytorium Izraela i ranić żołnierzy, napisali w swym stanowisku izraelscy wojskowi. Zdaniem palestyńskiego premiera Rami Hamdallaha, decyzja Trumpa o przeniesieniu najważniejszego amerykańskiego przedstawicielstwa dyplomatycznego do Jerozolimy była aktem gwałtu na prawie międzynarodowym. Protesty wobec tej decyzji trwają nieprzerwanie od grudnia zeszłego roku. Prezydent Donald Trump 6 grudnia zeszłego roku uznał Jerozolimę za stolicę żydowskiego państwa. Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych opowiedziało się za anulowaniem tej decyzji, a skupiająca 57 państw Organizacja Współpracy Islamskiej określiła krok Stanów Zjednoczonych jako jawną agresję.